P, I, E, R, O, G, I. Pierogi.
Yes, I cannot spell. Are you French? I cannot spell. No use.
Pierogi.
Poland.
Are you French? Poland.
Ja, ja.
Ty, mam pomysł.
Oh, we are neighbors, my friend.
Ej, słychać mnie czy nie?
Neighbors.
<laughs>
Czekaj, 3, 4.
We actually raided you in World War II.
Halo, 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 słychać mnie?
Tak, słychać cię.
Czekaj chwilę, sekundę, zmutuję się i zobaczę i słychać.
Big fun time.
Ej, bo tak trochę... Mnie koledzy stalkują w grze.
No jest.
Located the bomb. Be ready for hostile action.
<laughs> Oni chodzą za mną. Ty to widzisz? <laughs> To jest piękne. Ej, ja grałem z tym typem. Ten rudy coś tam.
Kojarzysz takiego typa, co się nazywa Masny Ted?
OpFor, last operator standing. Friendlies victorious.
Ej, ale...
Hostiles eliminated.
Rudy, ja grałem z tobą. A, źle napisałem.
Bunga bunga bunga.
Ty, siada kondycja po dzisiejszej jeździe, wiesz czy nie?
What do you think about Peter Kozioł?
About what the fuck?
Peter Kozioł. Legendary hero.
I don't even know what that is. I don't speak autistic.
Peta kozioł. Nie, ja się w ogóle w grze nie słyszę, no wszyscy byli czasem.
<laughs> No bo mnie wyciszyłeś.
Do you know the Dude, what do you think about the Wehrmacht?
Is good idea or I don't know.
We are very effective. Yes, yes. Go shut up now. You see, we are the elite recruit force of the Wehrmacht.
Mają rozmach, skurwysyny.
<laughs>
<laughs> Goniłem go ciągle przez dym, chłopie.
OpFor eliminated.
Ej, asysta w zranieniu, za co?
No bo pewnie go trafiłeś tam. Patrz, co ja zrobiłem.
<laughs>
I wiesz co teraz? Wiesz co teraz? Wiesz nasz czas? Czas na tarczowników.
Nie wiem, nie. Tak!
The defuser is no longer in your possession. All friendlies have been eliminated.
Good job, man! I like it. You are the best. No dobra, damy F6. Ja to nagrałem! <laughs>
Nie, ja próbuję rozwalić tą kuklą, nie mogę rozwalić tego.
Ale go chyba wywaliło za tyle tych, nie?
Tak. Pamiętam, kiedy tak zrobiliśmy z Maxem i tym. Z Maxem i Sojką. Max miał fuse'a i zrobił fuse'a do pokoju, a my z Sojkiem Olim i się ustawiliśmy pod pokojem i nas zabił wszystkich, Maxem walił od sobą.
<laughs> Nie! Dobra, wiesz co, nie. Wiesz co, to jest czas dla bohaterów. Zofia.
Nie, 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 proszę cię.
O nie! Bartek, my to robimy.
Essa. <laughs> Robimy to, nie?
Tak. Ty będziesz robić za tarczę, a ja będę minigunem, nie?
To 12.
To nie jest fajne. Tyle ci powiem.
Dobra, gramy pistoletami.
My?
Mhm.
Okej.
Dobra, już mam killa. Ej, to dawaj gramy tak, żeby oni wyszli na zewnątrz.
Helikopter. Max
Na mnie. <laughs> Nie, jak my to zrobimy, to będzie. Ej, ja wiem.
Walić pistolet, walić pistolet.
Nie, ziomek. Ja idę na spawna i będę dronował tobie.
Dobra.
Tylko czekaj, muszę cię wystalkować najpierw. Dobra. Weź czekaj chwilę. Bo ty dołem wchodzisz, nie?
Tak.
Już, już. O nie, to jest drut kolczasty.
Nie wiem, co tam jest.
A może Nie, nie przeskoczyłem. To walimy ten? Pistolety?
To jest na pewno.
Uważaj. Przesuń się, przesuń się. Dobra.
I drony, drony.
Ja już nie mam dronów. Ja mogę iść do tamtej strony. Nice. Na mnie.
Co robimy? Daj, daj, daj!
Nice.
You have located a bomb.
No i bombę jeszcze znaleźliśmy. Słyszę. Słyszę ich?
Kamery, kamery.
Tak, zniszcz kamerę. Dobra, mam go. S!
Nice, nice, nice!
Na mnie! Na mnie! Na mnie jest.
Spoko.
Maloła! Jest na hita.
No i dobrze, dobrze.
<laughs> Brawo! Ctrl P. Zapisz.